Areszt wydobywczy jest po prostu nadużywany permanentnie w stosunku do wielu osób, nie tylko do polityków. Natomiast w ogóle...
Taki cholera na Węgry pojechał.
Znaczy jak już pani tak wyrywa, to naprawdę wytykanie panu redaktorowi, że jest dziennikarzem, gdy pani sama jest, jak czytam, dziennikarką i absolwentką pedagogiki, a pani enumeratywnie wymienia, że to jest sędzia, a to nie jest sędzia, no to to jest właśnie ten przejaw waszej hipokryzji lewicowej.
Nie, ale to był komplement, to był komplement, a nie wytyk, to był komplement.
I powoływanie się na sądy...
Znaczy ja protestuję, ona nie jest lewicowa, ta hipokryzja.
Przepraszam, <laughs> to lewackiej, o.
Hipokryzja, właśnie.
Nie, nie, po prostu hipokryzja.
Ale lewackiej.
Powoływanie się, natomiast ja uważam, że powinniśmy pewne sprawy, pewne kłótnie wewnątrz Polski załatwiać w Polsce.
Jestem dumną lewaczką.
Nie szukać wsparcia u stronnictw za granicą, gdziekolwiek by to nie było.
No, a wy w AfD szukacie.
Dlatego to my powinniśmy budować w Polsce własną podmiotowość i własne problemy, własne wyzwania, jakie są, załatwiać pomiędzy sobą, a nie angażować to obce środowiska, które tylko czekają na to, żebyśmy my się tutaj wewnątrz kłócili, bo jeżeli
Dla mnie
To
jesteśmy skłóceni, zawsze
niemieccy
dlaczego z
będziemy słabi.
faszyści to jest definicja
neonazistami się spotykacie? Jesteście w jednej grupie
Szanowni Państwo,
wroga.
europejskiej. Z
bardzo...
Pani się douczy, pani poseł, bo pani nie wie, kim jest,
AfD. Z AfD, z AfD
Ile mamy jeszcze, Gosia, czasu?
nie wie pani, kto jest ziobrystą, kto nie jest, nie wie pani, kto jest z AfD, a kto nie jest.
jesteście.
Pokażmy jeszcze kilka wpisów na pół minuty.
Pani jest po prostu niedouczona, jest pani
Jego
Pokażmy
ignorantką.
wasi przyjaciele z AfD.
wpisy, szanowni państwo! Dzisiaj się nie wyspałem. Myślałem, że nie będę miał energii, ale mam takich gości, że mnie pobudzili jak cholera.
Oczywiście.
Pokażmy wpisy na X-ie.
Przyjmujemy podziękowania.
Koniec czy jeszcze nie?
Minionek, zamiast zająć się krajem, który jest w ruinie z powodu nieudolnego rządu 13 grudnia, zajmujecie się ściganiem opozycji. Konkluzja, naród ma dość takiego rządu. I jeszcze jedną.
Ale teraz, o Giertychu, o Giertychu.
O, do pani poseł. Dzisiaj w tym programie pani Prokop-Paczkowska jasno zadeklarowała, że jest lewaczką.
Tak jest.
Pani Prokop-Paczkowska, może niech pani powie, dlaczego Giertych zemdlał, kiedy w jego domu pojawiły się służby.